Kropków na buzi se narobią. Później to rozmazują.
Idź się kurwa do lustra pokaż, czy wyglądasz jak brak człowieka. I się nie przypierdalaj do mnie i proszę odpierdol się ode mnie, od moich kropków i ode mnie.
Brwi jakimś mazakiem, kurwa, Cezara namalują.
Spierdalaj kurwa ośle, wypierdalaj mi stąd.
No i cyk jedzonko. I cyk drinczek. Bułeczki. Niedojedzony McDonald's. I najlepszy sędzia, pan Franek.
Dawaj mocno, dawaj, dawaj, dawaj!
Jest pizda, lekka kraksa wyszła, w klacie zaliczyłem 155 kg, 162,5 już zabolał cycek. Niepotrzebnie to wyciskałem, bo wycisnąłem, ale nie zaliczyłem. Nie wiem nawet przez to, już nie pytałem sędziów, odpuściłem trzecie podejście. No i prawdopodobnie na XPC nie wystartuję w całym trójboju, ale pojadę tam. Pojadę i po prostu przepiszę wpisowe z trójboju na przysiad. Zrobię przysiad i ciągi. Bo jak już się przygotowałem na to, to szkoda by było tego w ogóle nie wykorzystać. Dawaj, idzie!
Dawaj! Mocno! Dawaj mocno! Dawaj! Dawaj! No dawaj! Dawaj mocno! Dawaj! Dawaj, kurwa, dawaj! To dawaj, dawaj,
2 dni po zawodach już mi się z hali nic nie chciało nagrywać, bo zawody wyszły tragicznie. Naprawdę najgorsze zawody, kurwa, chyba na jakie pojechałem, w sensie nie podorganizacyjnym czy coś, tylko takie, które mi nie wyszły. Zliczyłem po jednym podejściu w ławce i w martwym ciągu naciągnąłem cycka dalej i zerwałem odciski praktycznie do końca. Już trzeci dzień jest tak naprawdę od zerwania, także się trochę goją. Od jutra zacznę hormon wzrostu brać, może trochę to pomoże, trochę tego cycka też nadleczę i tę skórę na dłoniach, ale wystartować na XPC w trójboju już nie ma szans. A nawet jeżeli nie miałbym nic naderwanego już i tak dalej, no to nie jest za krótko, żeby zrobić jakikolwiek trening wyciskania leżąc, a startować tam, żeby wycisnąć 150 jest też bez sensu, także wpisowe z trójboju, martwego ciągu i martwego ciągu w paskach przepisałem sobie na przysiad, martwy ciąg i martwy ciąg w paskach, także robię tylko cały dół, a ławkę olewam. W niedzielę startują moi zawodnicy w wyciskaniu leżąc. No i im pomogę na tym starcie, a sam swój start cały zrobię w sobotę. Na Złotoryi udało mi się zaliczyć 155 w wyciskaniu, 162,5. Nie było ciężkie, ale zakuło i oderwałem dupę. A w martwym ciągu zrobiłem 270 kg, a 290 było bardzo, bardzo lekkie. Ale za pierwszym razem sztanga wypadła mi, bo nie docisnąłem kciuka na dole. I już u góry była walka o to, żeby nie wypadła, bo sztanga wisiała na palcach, no i wypadła. No a w drugim powtórzeniu już mi zerwała całą skórę do końca, także pies to jebał. Pierwsze zawody, w których mi było kurwa wstyd wyjść na podium i naprawdę kurwa czułem się zażenowany wychodząc na ten trzeci stopień podium, bo czułem, że na niego nie zasługuję. W ogóle nie byłem zadowolony z tego startu, ale frajerstwem by tak naprawdę było nie wyjść na to podium i wtedy nie zachowałbym się jak sportowiec, a to nie o to chodzi, żeby kurwa, nie wiem, pójść do kibla i żeby ktoś za ciebie odebrał nagrodę. No także w tym tygodniu zostaje mi trenować tak naprawdę same przysiady, jeden martwy ciąg w paskach, zrobię plecy w taki sposób, żeby nie obciążyć dłoni, no i triceps, biceps. Nie, klaty w ogóle nie będę tykał, wyciskania stojąc żadnego nie będę tykał. Także no chujówka, chujówka ogólnie, ale startu na XPC nie odpuszczam i wystartuję. A na undergroundzie w Łodzi mam nadzieję, że już jakieś wyciskanie zrobię. Słabe, bo słabe, ale zrobię. Także trzymajcie się do kolejnego filmu. Powodzonka.